Cześć! Dzisiaj wcielimy się w rolę architektów w już trochę zabudowanym mieście. E, opowiem Wam o grze Multicity od Muduko. E, to jest reimplementacja już istniejącej gry, więc pewnie mogliście się z nią spotkać. Natomiast ja chciałabym Wam to odświeżyć przy okazji tego, jak niektóre dzieciaki mogą iść do szkoły, chcielibyście ich czegoś nauczyć lub coś takiego. Ale wbrew pozorom, mimo tego, że gra jest opisana jako familijna i od dokładnie piątego roku życia, to może się spodobać nawet starszym graczom. E, tak jak powiedziałam, będziemy wcielać się w architektów, którzy będą starali się e, wcisnąć jakieś budowle czy jakichś mieszkańców gdzieś e, w mieście, które już jest zatłoczone. Sama gra będzie polegała na układaniu płytek, na nich będziemy starali się właśnie te elementy zmieścić, ale po kolei. Co znajdziemy w pudełku? Przede wszystkim instrukcja jest bardzo prosta do zrozumienia. Do tego takie kafelki, tu akurat mamy dodatkowe, natomiast będzie sporo takich kafelków, które będziemy obok siebie układać, później starać się zrobić tak, żeby dla nas było korzystnie, dla przeciwnika niekoniecznie. I do tego całą masę takich standów, które będą e, zastępowały nam właśnie te budynki, które będziemy budować. E, tutaj mam jedną uwagę, ponieważ jakość wykonania jest bardzo fajna, one są grube, e, nie wyglądają też, jakby za chwilę miały się popsuć, nie przewracają się, więc spełniają swoją funkcję. E, ilustracje też są bardzo sympatyczne, natomiast to, czego brakuje, to momentami musieliśmy szukać, e, jaką liczbę, powiedzmy, mieszkańców, czy liczbę pól będzie zasłaniało, e, będzie zasłaniał dany stand. E, dlatego, że na przykład tutaj będziemy mieć siódemkę i tutaj będzie to proste do zrozumienia, bo nie trzeba szukać. Natomiast już tu musielibyśmy się zastanowić, e, jaka jest liczba i trzeba byłoby policzyć w tym przypadku akurat ilość ludzi na zdjęciu, na obrazku. Natomiast tutaj już będzie to ilość siedzeń, więc też trzeba pokombinować, zanim zgadnę, zanim się zgadnie. My mamy taką metodę, że układamy sobie po prostu po kolei od najkrótszego do najdłuższego standu, ale można się gdzieś tam troszkę pogubić. Natomiast sama jakość jest bardzo fajna, to fajnie leży w ręku, te wszystkie płytki są dość grube, więc będzie się w to przyjemnie grało. W pudełku nie znajdziecie jakiegoś specjalnego insertu, ale też ciężko byłoby to zrobić, bo właśnie te standy mogłyby się uszkodzić. W Multicity regrywalność będzie bardzo duża, dlatego że kafelki będziemy losować i tak naprawdę tutaj też regrywalność będzie zależała trochę od tego, w ile osób gramy, bo przy dwóch osobach była bardzo dobra zabawa, natomiast im nas będzie więcej, tym będzie ciaśniej. U nas na przykład czasami zdarzało się, że ja ułożyłam sobie jakąś płytkę, żeby potem móc zbudować, postawić budynek w dobrym miejscu. Natomiast Bartek w międzyczasie ustawił mi tak swój budynek, że ja już nie mogłam z tego skorzystać, więc tutaj im więcej graczy, tym trudniej będzie nam zająć to właściwe miejsce, bo nie możemy przecież postawić budynku w tym samym.
E, można powiedzieć, że tutaj pobawimy się trochę w taką patodeweloperkę, <laughs> która jest teraz modna, dlatego że będziemy wciskać te budynki czasami prawie że jeden na drugim, będziemy starali się je zmieścić koło jakichś blokad, koło miejsca, gdzie budynku postawić nie można, także trochę tej zabawy będzie. E, za każdym razem będziemy losować płytki, więc one będą nam się inaczej układać i też będziemy musieli pomyśleć o tym właśnie, jak je ułożyć, żeby nie było za łatwo dla przeciwników.
Przygotowanie do gry w Multicity jest banalnie proste. Tak naprawdę bierzemy wszystkie kafelki, które są dostępne, tasujemy je i kładziemy na środek oraz odkrywamy pierwszy i następnie każdy z graczy otrzymuje swój zestaw budynków, które będzie budował. Tutaj mała podpowiedź, jak rozpoznać, jak one są długie, żeby policzyć sobie ilość kafelków tutaj, które możemy postawić. Przykładowo na domach jest tak, że ilość domów wyznacza ich długość. Czyli ich mamy trzy. Raz, dwa, trzy domy. No i jak widać, pasuje to idealnie. No i tu po prostu trzeba każdy z chałup sobie policzyć. Też podpowiedź, my po prostu układaliśmy sobie je w kolejności i po prostu wiedzieliśmy, ile nam, jak długie nam te domki zostały. Bo nie jest to niestety jakoś tak w miarę czytelny sposób pokazane. I teraz najważniejsze. Jak grać w Multicity? Każdy z graczy może wykonać jedną z dwóch akcji. Albo wybudować kolejny kawałek miasta, biorąc kafelek ze środka i dokładając go do istniejącego już, już pola, lub zbudować swój yy, kawałek budynku, który posiada, kawałek infrastruktury. Budujemy w taki sposób, aby koniec yy, tego kafelka przykrywał po prostu ten sam kolor, który mamy. Ale nie, budynki nie mogą być budowane po skosie, ani stawiane na tych słupkach ostrzegawczych. Wygrywa gracz, który jako pierwszy postawi wszystkie budynki lub w momencie, kiedy skończą się kafelki, w tym momencie każdy z graczy ma jeszcze jeden ruch, który może dostawić swój budynek i wygrywa w tym momencie gracz, który sumarycznie ma najkrótszy zestaw budynków, który mu pozostał na ręce.
Podsumowując, rozgrywka będzie bardzo krótka, więc to jest też fajna gra na taki przerywnik, jakiś filler między cięższymi tytułami, albo właśnie jeżeli jesteście na jakiejś imprezie rodzinnej i chcecie trochę się zająć. Nie zajmiecie może zbyt wielu osób, bo tutaj jest to do czterech graczy, ale wciąż mogą znaleźć się jacyś zainteresowani, albo możecie zająć dzieciaki, bo tutaj naprawdę wystarczy nawet nieumiejętność jakiegoś skomplikowanego liczenia, tylko aby policzyć do siedmiu, żeby wiedzieć, ile pól daną, danym standem możemy zająć.
Ja powiem szczerze, że na początku jak dostaliśmy tą grę, to myślałam, że to będzie taka trochę nudnawa gierka właśnie dla małych dzieci, ale bawię się przy niej bardzo fajnie i za każdym razem jak kończę, jeżeli nie wygrywam, to koniecznie chcę mieć, chcę zrobić rewanż. Więc zdecydowanie mogę polecić nawet starszym i bardziej zaawansowanym graczom, jako taką właśnie rozrywkową e, przerywajkę, mm, coś zupełnie lekkiego, ale bardzo przyjemnego. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.